Jesteśmy na przełęczy Przegibek pomiędzy Rycerzową a Wielką Raczą na 37. kilometrze ultramaratonu górskiego Chudy Wawrzyniec. Skąd wzięli się tutaj muzykanci, opowiada nam Rafał Bałaś z Fundacji Braci Golec.
Jesteśmy razem z podopiecznymi Fundacji Braci Golec na Przegibku. Odbywa się tu teraz ultramaraton Chudy Wawrzyniec i z muzykantami z Beskidu Żywieckiego, podopiecznymi Fundacji Braci Golec. Graliśmy, kibicowaliśmy na trasie zawodów biegaczom. Tutaj biegacze mają akurat przystanek na Przegibku. Jest to jedyny przystanek na 37 km, jedyny przystanek 50-kilometrowej trasy. No i tak im tutaj umilamy czas przygrywając. Robimy to przede wszystkim w podziękowaniu za to, że biegacze wsparli nas w organizacji obozu górskiego. Biegacze przy zapisach mieli wybór pakietu charytatywnego, czyli każdy biegacz mógł dopłacić dodatkowe 30 zł do pakietu startowego, po to, by podopieczni Fundacji Braci Golec mogli spędzić kilka dni właśnie tutaj na Przegibku, na naszym fundacyjnym obozie górskim.